Wielce czcigodni i drodzy bracia w kapłaństwie, z księdzem kanonikiem kustoszem tego sanktuarium i księdzem prałatem, moderatorem Żywego Różańca w archidiecezji krakowskiej, wielebne siostry zakonne, drodzy siostry i bracia, miłośnicy Chrystusa i Jego Przenajświętszej Matki Maryi Zawsze Dziewicy, poprzez umiłowanie różańcowej modlitwy. Wszyscy drodzy memu sercu, siostry i bracia. Słyszeliśmy obraz życia człowieka, który przedstawił nam Kohelet. Obraz życia niezwykle realistyczny. Obraz życia człowieka, który nosi w sobie, w swej naturze skutki grzechu pierwszego Adama. I stąd jego egzystencja naznaczona jest przemijaniem. Jest najpierw, co prawda, okres młodzieńczy, który budzi niejaką radość i związane z tym czasem nadzieję. Kohelet pisze: ciesz się, młodzieńcze, w młodości swojej, a serce twoje niech się rozwesela za dni młodości twojej. I chodź drogami serca swego i za tym, co oczy twe pociąga. Lecz wiedz, że z tego wszystkiego będzie cię sądził Bóg. Więc usuń przygnębienie ze swego serca i oddal ból od twego ciała, bo młodość jak zorza poranna szybko przemija. A potem będzie czas wieku dojrzałego, czas przemijania i czas codzienności naznaczonej trudem. Nadejdą nawet, powiada Kohelet, dni niedoli i przyjdą lata, o których powiesz, nie mam w nich upodobania. I coraz bardziej bliska będzie chwila odejścia z tego świata. Zdążać będzie człowiek do swego wiecznego domu, a na koniec kręcić się już będą po ulicach płaczki.
A na koniec przyjdzie śmierć. W Księdze Rodzaju czytamy o człowieku, o pierwszym Adamie: prochem jesteś i w proch się obrócisz. Kohelet zwraca uwagę jednakże na to, że non omnis moriar, nie całkiem umrę, bo co prawda wróci proch do ziemi, ale z drugiej strony duch powróci do Boga, który go dał. Niemniej jednak cały ten obraz ludzkiego życia, który z takim realizmem kreśli Kohelet, jest naznaczony pesymizmem. Marność nad marnościami. Wszystko marność. Jednakże Bóg w swojej łaskawości, w swoim nieskończonym miłosierdziu sprawił, że człowiek został wyrwany z tego powszechnego pesymizmu, z tego przekonania, że ponad marności tego świata nie ma już niczego więcej. Bo przyszedł na świat jednorodzony Syn Boży, Jezus Chrystus, którego święty Paweł nazwie nowym Adamem. I stąd Pismo Święte Nowego Przymierza naznaczone jest wielką wizją człowieka odkupionego przez Jezusa Chrystusa, a przez to niejako przesyconego nadzieją. List do Hebrajczyków zaczyna się jakże wspaniałą, syntetyczną wizją tego, jak Bóg wkracza w dzieje ludzkości. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna.
I ten Syn, Jezus Chrystus, na początku swej publicznej działalności w nocnej rozmowie z Nikodemem ukazał ten wielki, zbawczy zamysł Ojca. Zamysł wynikający z miłości Boga do człowieka. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. I stąd Jego słowa, któreśmy słyszeli w dzisiejszym fragmencie Ewangelii Łukaszowej. Słowa samego Chrystusa mówiące o dziele, który właśnie wypełnia. Gdy wszyscy byli pełni podziwu dla wszystkich Jego czynów, Jezus powiedział do swoich uczniów: weźcie wy sobie dobrze do serca te właśnie słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ale oni tego nie zrozumieli. Jakżeż mogli oni to zrozumieć, skoro najbliżsi uczniowie, apostołowie trzykrotnie słyszeli z ust Chrystusa o tym, że gdy dojdą do Jerozolimy, Chrystus zostanie zdradzony przez arcykapłanów uczonych w piśmie i faryzeuszów, wydany w ręce pogan. Ci skażą go na okrutną śmierć na krzyżu. Ale przecież trzeciego dnia On, Jezus, pokona śmierć, grzech i szatana zmartwychwstając. Dokonywał wielkich dzieł, pełnych podziwu, wzbudzających zachwyt ludzi, ale będzie wydany w ręce ludzi po to, by swoją śmiercią obdarzyć ich nadzieją życia, życia wiecznego.
I dlatego Piotr już po zmartwychwstaniu i wniebowstąpieniu Chrystusa mógł mówić do poganina, setnika Korneliusza w Cezarei Nadmorskiej. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on przez ziemię, dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. A w liście pożegnalnym przed swoją męką, męczeństwem, w drugim liście do Tymoteusza święty Paweł pisał: Ukazała, ukazana nam została łaska Boga w Jezusie Chrystusie przez pojawienie się naszego Zbawiciela, Chrystusa Jezusa, który przezwyciężył śmierć, a na życie i nieśmiertelność rzucił światło przez Ewangelię. Ewangelia pokazuje nam właśnie to wielkie, zbawcze, odkupieńcze dzieło Jezusa Chrystusa, które sprawiło, że mamy nadzieję. Ewangelia jest księgą nadziei. Nadziei, którą cieszą się ci wszyscy, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa, że jest Synem Bożym, że jest Zbawicielem świata, że jest Odkupicielem człowieka. I przez to są przekonani, że jak razem z Chrystusem umarli podczas przyjmowania Chrztu Świętego, umarli dla grzechu, tak razem z Chrystusem zmartwychwstaną. Drodzy siostry i bracia, właśnie tę prawdę zawartą w Ewangelii, to wielkie dzieło zbawienia i odkupienia, dokonane z woli Ojca przez Jezusa Chrystusa mocą Ducha Świętego. To właśnie rozważacie, biorąc do ręki różaniec i przesuwając jego ziarenka Wchodzicie w głąb tajemnic radości przyjścia Pana Jezusa na świat. Rozważacie tajemnicę światła, bo On, przychodząc na świat, nauczając i dobrze czyniąc, stał się światłością dla świata. A ci wszyscy, którzy w Niego wierzą, stają się uczestnikami Jego światłości. Rozważacie także Jego cierpienie i mękę dla nas, dla naszego zbawienia, począwszy od konania Jezusa w Ogrójcu, aż po Jego ostatnie słowa: Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. A potem tajemnicę Jego chwały, zmartwychwstania, wniebowstąpienia. Chwały, która staje się udziałem Jego ludu, Jego Kościoła w chwili, kiedy na apostołów i Matkę Najświętszą zstępuje zesłany od Ojca przez Chrystusa Duch Święty. I gdy rozważamy wniesienie do chwały Najświętszej Maryi Panny, co jest zapowiedzią także naszego wyniesienia, to rozważamy. Wchodzimy w głąb tajemnic najbardziej istotnych, o których nam mówi Ewangelia. W ten sposób umacniamy naszą nadzieję, pogłębiamy naszą wiarę, żyjemy miłością do Boga i drugiego człowieka. Chrystus, nowy Adam, daje nam, swoim wiernym uczniom, siłę nadziei, która sprawia, że już jesteśmy zbawieni mocą nadziei ożywiającej nas, ożywiającej całą naszą codzienność mimo trudów, mimo przemijania. Zgodnie z tym, co pisał święty Paweł w liście do Rzymian.
My sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha, my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując odkupienia naszego ciała. W nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni. Nadzieja zaś, której spełnienie już się ogląda, nie jest nadzieją, bo jak można się jeszcze spodziewać tego, co się już ogląda? Jeżeli jednak nie oglądając spodziewamy się czegoś, to z wytrwałością tego oczekujemy. Oczekujemy z wytrwałością na nasze zmartwychwstanie, na nasze życie w chwale z Najświętszą Maryją Panną i świętymi Pańskimi. Żyjąc nadzieją, nieustannie ożywiającą nas, ale i pogłębiającą się w nas, także dzięki temu, że codziennie bierzemy do ręki różaniec i dziękujemy wtedy Bogu za to, że nas tak nieskończenie ukochał, że dał nam swego Syna narodzonego z przeczystego łona Najświętszej Dziewicy, że pokazał nas, nam swoją miłość aż do końca, oddając za nas swoje życie, przelewając swoją krew, oddając za nas w ofierze swoje ciało. Żyjemy nadzieją. Jakżeż głęboką intuicją są słowa Gabriela Marcela, jednego z wybitnych przedstawicieli myśli filozoficznej połowy ubiegłego wieku, konwertyty. Jeszcze zanim przyjął chrzest, szukał dla siebie siły życia, zwłaszcza po tragediach, jakie dotknęły Europę w postaci kataklizmu pierwszej wojny światowej. I wtedy odkrył pośród ówczesnego pesymizmu, panującego zwłaszcza we Francji, wtedy odkrył, patrząc zwłaszcza na chrześcijan, źródło siły ich ducha. Pisał w swoim dzienniku metafizycznym pod datą siedemnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, na dwa lata przed przyjęciem chrztu.
Dusza ludzka istnieje tylko dzięki nadziei. Nadzieja być może stanowi sam ten materiał, tworzywo, tkaninę, z którego uczyniona jest nasza dusza. To była jego intuicja. Intuicja, którą jakże głęboko w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku wyraził kardynał Karol Wojtyła w swoim rozważaniu o śmierci. W tym rozważaniu pisał bowiem tak: I tak jestem wpisany w Ciebie, Boże, nadzieją. Poza Tobą istnieć nie mogę. Jeśli me własne ja stawiam ponad śmiercią i wydzieram je z gruntu zniszczenia, to dlatego, że wpisane jest w Ciebie jak w ciało, które swoją wypełnia moc nad każdym ludzkim ciałem, by zbudować na nowo me ja, podjęte na gruncie mojej śmierci, konturem tak bardzo odmiennym, a przecież najwierniejszym, w którym ciało mej duszy i dusza ciała zespala się na nowo, by swój byt, dotąd oparty o ziemię, ostatecznie oprzeć o Słowo, o Chrystusa i zapomnieć wszelkiego bólu, jak serce uderzone nagłym wichrem, wichrem Ducha Świętego, którego nie udźwignie żaden na ziemi człowiek. Ten wicher, pchnięty Twą dłonią, staje się oto milczeniem. Milczeniem pełnym wdzięczności, pełnym adoracji, milczeniem dziękczynienia i właśnie dlatego milczeniem przenikniętym mocą nadziei, że żyć będziemy razem z Chrystusem na całą wieczność. To nasza chrześcijańska nadzieja. To nasza chrześcijańska nadzieja, która musi być przesłaniem dla współczesnego świata, który tak często pogrąża się w, mez-, w beznadziei.
Wiecie, drodzy siostry i bracia, o przerażających statystykach mówiących o tym, jak wielu młodych ludzi w Polsce, młodych, nawet nastolatków, targa się na swoje życie i popełnia samobójstwo, bo nie widzą sensu życia dla siebie. Nie mają mocy nadziei. Wasze różańcowe modlitwy niech będą jednym wołaniem do Boga o nadzieję dla świata, dla Polski, dla Kościoła w Polsce. Proszę was o to bardzo mocno. Moi drodzy, czciciele Chrystusa i Jego Przenajświętszej Matki, dzięki i poprzez różańcową modlitwę. Zapewne wielu z was było już w Medjugorje. I zapewne doskonale wiecie, że gdy chodzi o to, co tam się dzieje od wielu już lat, budzi w niektórych kręgach, także Kościoła, pewne kontrowersje. I otóż dwudziestego ósmego sierpnia tego roku kardynał prefekt Dykasterium Nauki Wiary przybył z projektem specjalnej noty w tej sprawie. Noty zaaprobowanej przez Ojca Świętego Franciszka i ogłoszonej zaledwie kilkanaście dni temu, dziewiętnastego września. I w tej nocie, która porządkuje wiele spraw i mówi, że możemy przyjmować to, co z Medjugorje płynie w objawieniach się Matki Bożej. Trzeba podkreślić zwłaszcza konieczność świadectwa chrześcijan, jakie to świadectwo chrześcijanie muszą dawać współczesnemu światu w odpowiedzi na wołania Matki Bożej z Medjugorje.
To Matka Boża właśnie tam wołała do nas. Pragnę, abyście byli aktywni w przekazywaniu i przeżywaniu tych orędzi. W szczególny sposób, drogie dzieci, pragnę, abyście wszyscy byli odblaskiem Jezusa, który oświetli ten niewierny świat kroczący w ciemności. Pragnę, byście wszyscy byli światłem dla wszystkich i byście w świetle Chrystusa dawali świadectwo. I ogólna uwaga do pielgrzymów zdążających do Medjugorje. Osoby, które się tam udają, powinny być mocno ukierowane na akceptację faktu, iż pielgrzymki nie odbywają się po to, by spotkać się z domniemanymi widzącymi, ale po to, by spotkać się z Maryją, Królową Pokoju, oraz w wierności jej miłości do swego Syna spotkać Chrystusa i słuchać Go poprzez medytację Słowa, zwłaszcza w Eucharystii i poprzez samą adorację eucharystyczną. Tak jak się to dzieje w wielu sanktuariach na całym świecie, gdzie Dziewica Maryja jest czczona pod najróżniejszymi tytułami. I dalej punkt czterdziesty drugi tej noty. Przeczytajmy ostatnie orędzie, które podsumowuje cenny, chrystocentryczny sens propozycji medjugorskiej i ukazuje jej najbardziej autentycznego ducha. Drogie dzieci, mówi Matka Najświętsza, moje słowa są proste. Zapraszam was do mojego Syna. Tylko On może przemienić rozpacz i cierpienie w pokój i pogodę ducha. Tylko On może dać nadzieję w najgłębszych smutkach. Mój Syn jest życiem świata. Im lepiej Go poznacie, im bardziej się do Niego zbliżycie, tym bardziej będziecie Go kochać, ponieważ mój Syn jest miłością. Miłość zmienia wszystko, czyni pięknym nawet to, co bez miłości wydaje się wam nieistotne.
I na koniec ta nota. Kończy się dwiema krótkimi modlitwami Ojca Świętego Franciszka. Pierwsza. Królowo Pokoju, módl się, aby ci, którzy dobrowolnie przyjmą duchową propozycję Medjugorja, żyli coraz bardziej zjednoczeni z Jezusem Chrystusem i odnaleźli w Nim prawdziwy pokój serca. Tobie zawierzamy także nasz świat, który ulega trzeciej wojnie światowej w kawałkach. Królowo Pokoju, usłysz błaganie, które wznosi się z serc dzieci, młodych, ubogich oraz każdej kobiety i każdego mężczyzny dobrej woli. A potem druga modlitwa Ojca Świętego. Dziękujemy Ci, nasza Matko. Gdy patrzymy na Ciebie, która jesteś bez grzechu, możemy nadal wierzyć i nadal mieć nadzieję, że nad nienawiścią zatriumfuje miłość, nad kłamstwem zatriumfuje prawda, nad obrazą zatriumfuje przebaczenie, a nad wojną zatriumfuje pokój. Niech tak się stanie. Drodzy siostry, bracia, niech tak się stanie. Dzięki także waszym różańcowym modlitwom. Amen.